Witam serdecznie i my się witamy Królu nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Jest to inicjatywa oddolna, można powiedzieć, tego kościoła oddolnego, niehierarchicznego, że w związku z tym, co się dzieje w naszej ojczyźnie, postanowiliśmy naszą ojczyznę oddawać przy pomocy naszej modlitwy. Idziemy wzdłuż granic Polski. Jesteśmy ósmy miesiąc już w drodze, bo wyszliśmy z Jasnej Góry 29 maja w intencji intronizacji Chrystusa Króla Polski, czyli że chcemy, żeby Jego prawo było tutaj stanowione, czyli prawo ludzkie było oparte, opierało się o prawo Boże, czyli ochrona życia i tak dalej. Godziwe życie. I co się z tym wiąże, że idziemy po parafiach, idziemy po wioskach, miastach i także po domach, po rodzinach. Oddajemy każdą rodzinę, która nas zaprosi do domu, uczci. Oczywiście nie chodzi o nas, tylko o naszego króla. Pragniemy, żeby Pan Jezus rządził po prostu w Polsce. W sensie takim, że żeby było przełożenie tego prawa Bożego na prawo ludzkie. Czyli żebyśmy byli gospodarzami na polskiej ziemi. Obraz został, ten oryginalny obraz został ufundowany przez Polonię amerykańską, między innymi przez górali, którzy pracują w Chicago. Z miłości do Polski i do Boga postanowili ufundować coś trwałego. Między innymi swoją biżuterię rodzinną dali na przetopienie, żeby złotą koronę i berło na ten obraz ofiarować. I obraz był podarowany najpierw Paulinom na Jasną Górę. Paulini nie wiedzieli, co z obrazem zrobić, trzymali go w magazynie. Oddali po 9 latach do księdza arcybiskupa Andrzeja Dzięgi, do jego diecezji pod Szczecin i tam właśnie ksiądz arcybiskup znalazł miejsce takie, które się nazywa Chojna, gdzie utworzył sanktuarium Chrystusa Króla. I my tam z Jasnej Góry, z miejsca, gdzie ten Pan Jezus przebywał, z duchowej stolicy Polski ruszyliśmy w maju, pod koniec maja, na wózeczku, który nam się ciągle psuł. Dostaliśmy w prezencie wózek od przedsiębiorcy spod Częstochowy, który nie mógł patrzeć, jak ciągle nam się to psuje. I co chwila otrzymujemy od różnych ludzi różne dary, między innymi noclegi, jedzenie, pieniądze na drogę. Mamy samochody teraz w naprawie, też nam ludzie naprawiają, zbierają się nawet na silnik nowy. Teraz jesteśmy bez samochodu i podwożą nas tak grzecznościowo. Kto nas gości, to na następny etap podwozi. I tak przeszliśmy ponad 7 miesięcy.
I idziemy w stronę Zakopanego. Ominęliśmy, staramy się ominąć taką ruchliwą trasę, słynną Zakopiankę, żeby ludzie nie złorzeczyli, żeby nie było takiego poruszenia niepotrzebnego. Staramy się nikomu nie wadzić, nie przeszkadzać, a tylko iść tam, gdzie ludzie są, gdzie chcą po prostu Pana Jezusa. I nie ma u nas żadnej selekcji. Wierzący, niewierzący, każdy ma prawo się z Panem Bogiem spotkać. I jesteśmy ludźmi grzesznymi. My pokutujemy za nasze rodziny, za nas samych, za tych, którzy nas proszą o to. Modlimy się, wstawiamy. Co jest najistotniejsze, nie liczą się kilometry, nie jest to jakiś wyczyn turystyczny, tylko jest to wydeptane naszymi nogami łaska u Pana Boga, łaska zbawienia dla ojczyzny, ratunku. Nie wierzymy politykom, nie wierzymy hierarchom, niestety w ostatnim czasie nie stanęli w naszej obronie. W związku z tym prosimy bezpośrednio Pana Boga o interwencję w naszej ojczyźnie, żeby coś się w naszej ojczyźnie zmieniło, zmieniało w ogóle. Zaczynając oczywiście od siebie, że wymagamy od siebie godnego życia zgodnie z przykazaniami Bożymi. To tyle. Sławomir Andrzej Zakrzewski, jestem odpowiedzialny za tą naszą grupę. Zmieniamy się co chwila. Co chwila ktoś nowy przychodzi, odchodzi. Kto ma urlop, kto ma chwilę wolną od pracy, od obowiązków, przyłącza się nawet na kilka godzin albo na kilka miesięcy, jak tutaj idzie Hania na przykład z Jarocina. Sebastian ponownie wrócił, pochodzi spod Torunia. Nikol przybyła do nas z Niemiec, z Berlina i szła z nami aż od Świnoujścia. I tak co chwila ktoś się wymienia. Wielkopolska, Małopolska, ze wschodnich terenów, z Podlasia. Także mamy całą Polskę, dlatego jest to narodowa pielgrzymka. I zapraszamy wszystkich chętnych. Każdy dla siebie coś znajdzie. Jest czas wytchnienia, jest czas relaksu i czas intensywnej modlitwy, bo jak trzeba, to i leżymy krzyżem w intencji naszych rodzin, naszych rodaków. I nikogo nie potępiamy, nikogo nie dyskryminujemy. Każdy ma prawo do Pana Jezusa. I złodziej, i prostytutka, jak mówimy, i narkoman, i alkoholik. Każdy ma prawo do nas przyjść, bo my wcale nie jesteśmy święci. Także, a górale, z tego co wiemy, to jak wierzy, to wierzy. Ale jak pije, to pije. <laughs> Jak się awanturuje, to na całego. Czyli jest żywy. Także zachęcamy wszystkich górali, bo goszczą nas, są bardzo gościnni i to jest piękne. Pozdrawiamy przy okazji wszystkich rodaków. Niesiemy właśnie teraz tę figurkę na krzyżu, Gaździnę Podhala. Jest nam też bliska, uśmiechnięta, pogodna. I tam wszystkim naszym góralom, wszystkim rodakom życzymy, żeby Matka Boża Gaździna z Ludźmierza błogosławiła każdej polskiej rodzinie.